Dzień dobry, panie Kartuzie. Chciałbym pożyczyć niewielką sumkę pieniędzy, bo mamy czasy niepewne, inflacja w kraju szaleje, wszystko jest drogie, żywność jest droga, a rodzinę muszę swoją wyżywić do ostatniego. No dobrze, pożyczę ci, a ile potrzebujesz, drogi człowieku? Niewielką sumkę pieniędzy. A ile dokładnie potrzebujesz? No nie wiem, panie Kartuzie, nie jestem ani za biedny, ani za bogaty. To wreszcie się zdecyduj, kutafonie, ile potrzebujesz sumki pieniędzy? No dobrze, dwieście sztuk złota. No dobrze, masz tu dwieście sztuk złota, ale nie zapomnij. Plus VAT do tego muszę doliczyć. Wiem, panie Kartuzie, jestem przygotowany na to. Ej, jeszcze bym zapomniał. Jak się zwierz? Imię i nazwisko i gdzie mieszkasz? A po co to panu? Muszę cię, chuju jebany, wpisać do księgi rachunkowej. Ile tobie pożyczyłem, fraja byś mi nie oddał. Aha, nazywam się Edward Gieremski. Mieszkam w domu u Kowala, ale już on tam nie mieszka. Wyprowadził się z rodziną na kontynent. Aha, kojarzę, gdzie to jest. A teraz możesz spadać, bo jestem zajęty, jestem umówiony na randkę z jakąś dziwką z portu. Wypad, wypad, wypad. Muszę się wystroić, żeby ładnie pachnieć. Nie pójdę do niej cuchnący i żeby jechało nam jak ze Stoczni Gdańskiej. Koczak! Koczak! Chodź tu!
Jestem. Czego chcesz?
Udaj się do chaty Kowala. Odbierz tam dług, co wisi naszej organizacji.
Dobrze, już idę.